Zdarzył się cud. Tak polski skoczek Dawid Kubacki mówi o walce o życie żony, która trafiła do szpitala z powodu poważnych problemów z sercem. On rzucił wtedy zawody, stracił podium w klasyfikacji generalnej, ale dziś cieszy się z powrotu żony do domu i, jak mówi, do żywych. Waldemar Stankiewicz.
To były dramatyczne tygodnie dla Dawida Kubackiego i jego żony. Gdy trafiła pod opiekę lekarzy, jej stan był ciężki. Po niemal miesiącu o własnych siłach opuściła szpital.
Myślę, że to jest, to jest cud i te wszystkie możliwe modlitwy, które, o których ludzie mnie zapełniali, zapewniali i całe wsparcie, no, przyniosło ten efekt, że, że rękami lekarzy ten cud się dokonał.
Skoczek przyznaje, że wraz z żoną uczy się żyć w nowej rzeczywistości.
Przede wszystkim żona w końcu mogła też wrócić do, do dziewczynek, do dzieci i się z nimi zobaczyć. To na pewno ją też podniesie na duchu i da kolejnej siły.
Dawid Kubacki zrezygnował z dalszych startów w Pucharze Świata dziewiętnastego marca i od razu ruszył do szpitala, by czuwać przy ukochanej. Od początku mieli ogromne wsparcie fanów i sportowej rodziny.
Wsparcie, które okazywali praktycznie wszyscy skoczkowie i obecni także byli, czy to w mediach społecznościowych, czy tak jak Anže Lanišek na koniec sezonu, kiedy no, wszedł z tym kartonowym Dawidem na podium.
Tak słoweński skoczek ze łzami w oczach pokazał solidarność z Kubackim i jego żoną. Zresztą nie tylko on. Razem ze Stefanem Kraftem i Timi Zajcem trzymał transparent z napisem „Dawid, powodzenia dla twojej rodziny”.
For me, he will be always uh, second in this season because he showed that uh, yeah, he's really strong mentally and uh, also physically, and uh, yeah, I wish him all the best.
Dla mnie Dawid Kubacki skończył już ten sezon na drugim miejscu. Zasłużył na podium. Pokazał, że jest bardzo silny. Życzę jemu i jego rodzinie wszystkiego dobrego.
W Planicy wszyscy skoczkowie podpisali się na specjalnej tablicy, która trafiła do żony Dawida.
Dodatkowo mamy jeszcze sfotografowanego każdego, kto się podpisywał, więc jest też zdjęć będzie miała trochę do oglądnięcia. Myślę, że to jeszcze bardziej jej pozwoli na szybki powrót do zdrowia.
Ta cała sytuacja no, mocno nas wyczerpała. I mnie, i, i żonę również po, po tych przejściach jest wymęczona. A no a teraz przed nami kolejny etap dość, dość ciężkiej, wytężonej pracy, jeżeli chodzi właśnie o rehabilitację.
Dawid Kubacki zapowiada kontynuację sportowej kariery, ale na pierwszym miejscu jest wsparcie małżonki w powrocie do zdrowia. Waldemar Stankiewicz, Wiadomości.